Siema, łoboda jest.
Siema, siema.
Gdzie lecisz?
A jadę do żaby.
Gdzie?
Jadę na Halera na chwilę.
To jest 29?
No. A za ile będzie?
Ty, 12 minut. Dobra, miałem się przejść na przystanek, ale to już chuj. Czekaj, wyciszę mikrofon na chwilę, coś ci powiem. Okej. Mikrofon. Znasz się na TikToku? Umiesz wyciszać mikrofon?
No, coś tam.
Kurwa, gdzie to się włączało mikrofon?
Coś tam.
A. Ty, bo ludzie się pytają, co z tobą?
To powiedz kanał DJ Kipa. Albo ja już będzie.